Cześć, witajcie serdecznie. Dużo plotek, dużo doniesień, kolejne plotki. Już raz nagrałem ten materiał, ale postanowiłem, że nagram go jeszcze raz dla Was, dlatego że doszły kolejne plotki, a plotki na temat kolejnych gier e, Xboxowych, które mogą pojawić się na Playaka. Pierwszym takim tytułem jest Forza Horizon pięć. Ostatnio pochwalili się, że już prawie czterdzieści milionów graczy do siebie ten tytuł przyciągnął. Powiem Wam, że zawsze jak pracowałem w sklepie z grami, to ludzie, którzy mieli w Playaka, zawsze pytali się, czy Forza Horizon jest dostępna też właśnie na tą konsolę. Niestety nigdy nie była, więc ludzi odsyłałem z kwitkiem, ale bardzo, bardzo chcieli. No, powiem Wam, że Forza Horizon to jest taki tytuł, który chyba każdy fan wyścigów, dużo fanów e, też dobrych gier i jednej platformy jednak zazdrościli, chcieliby zobaczyć u siebie właśnie, właśnie Forza Horizon. I być może faktycznie Microsoft spełni to życzenie, tym bardziej, że gra wyszła już naprawdę spory kawałek czasu temu. E, ludzie się chyba już nasycili, zresztą cały czas ją wspierają, cały czas dają aktualizacje, cały czas ci gracze dochodzą, więc czemu nie poszerzyć tego świetnego tytułu na kolejne mm, platformy, w tym przypadku PlayStation. Ma się też gra właśnie pojawić na Gamescomie, więc są plotki, że żeby się ludzie nie napale, na, napalali, bo to raczej jakiś nowy tryb, a może faktycznie chcą tą grę zaprezentować i powiedzieć, że niedługo wyjdzie też na PlayStation pięć. Czyli mamy Forza Horizon. Pod koniec materiału odniosę się, co ogólnie myślę o przeniesieniu gier, a teraz skupiliśmy się na pierwszym tytule, a drugi to jest najnowszy Indiana Jones, który jak ostatnie e, opowieści z krypty donoszą, e, ma być tytułem czasowym ekskluzywnie na Xboxa, który ma się ukazać w grudniu, a po sześciu miesiącach ma wyjść już na PlayStation pięć. Przypomnijmy, że wcześniejsze gry e, Machine Games, czyli Wolfenstein, były dostępne na każdą platformę. Widać po Doomie, że też nie chcą zabierać go Playakowi i wyjdzie też na PlayStation. E, tutaj słyszałem, że po prostu Disney dał takie im ultimatum, bo jednak to oni są, e, mają prawa do marki, które dali Bethesdzie, Machine Games, żeby wykorzystali, żeby na jej podstawie Indiana Jonesa stworzyli grę. I dali im takie ultimatum, że chcą, żeby ta gra jak doszła jak do największej liczby odbiorców. Czy ten scenariusz jest możliwy? Jest możliwy, dlatego teraz przechodzę do drugiego meritum tego filmiku. Dlaczego uważam, że jest możliwy i dlaczego może być takich gier więcej? A to dlatego, że pozycja na rynku, jaką ma Microsoft, jest taka, a nie inna. Wydali na to wszystko masę siana i musi się to zacząć zwracać po prostu. Ale spokojnie, wydaje mi się, że jak ta pozycja Microsoftu się umocni, to później może się to takie, jak też Phil Spencer wspominał, case to case wydawanie gier wrócę do Dooma, skończyć. E, I wtedy faktycznie będą pompować Game Passa, nie wiem, w nowego Xboxa, bo umocni się ich pozycja na rynku i będą sobie mogli po prostu na to pozwolić. Też jak patrzyłem ostatnio top dziesięć najbardziej grywalnych gier na każde konsole, duże konsole, pecety, Nintendo wiadomo idzie swoją drogą, no to w zasadzie najwięcej gramy w gry multiplatformowe, tych ekskluzywów jest na bardzo, naprawdę bardzo mało, nawet jak ich był wysyp, to zawsze rządziły się te raczej gry dostępne na wszystko w tych czołowych miejscach, więc takie przenoszenie jest moim zdaniem jak najbardziej zależne od słabej pozycji Microsoftu na rynku, nie ma co ukrywać. E, dopiero, nie wiem, nabierają wiatru w żagle, e, no i dlatego jest jak jest, czyli będą cztery gry wydali, czy tam pięć, teraz będą kolejne gry przynosić, te starsze, a być może właśnie tak z Doomem case to case, Indiana Jones pół roku. Jest to podyktowane być może licencjami, chociaż ja moim zdaniem jakby Microsoft chciał, bo pamiętajcie jak było, że nie, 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 jest umowy, Call of Duty nie będą wchodzić do Game Passa, guzik, prawda, wchodzą do Game Passa, także jak coś tam Microsoft chce zrobić, to po prostu to robi i niczym się nie przejmuje. A tymczasem myślę, że chcą troszeczkę sobie te wydatki zrekompensować i dlatego chętniej będą swoje gry przenosić albo wydawać day one. Zależy które tytuły, raczej tak jak ostatnio ten Matt Booty też się wypowiadał, to case to case to jest właśnie Bethesda. Ich wewnętrzne studia mają być typowo zamknięte, aczkolwiek pojawienie się takiej Forzy, no to jednak daje do myślenia, że znowu mówimy jedno, a robimy drugie. Wcale bym się nie zdziwił. No cóż, czas pokaże, słuchajcie, jak to będzie, jak to będzie się prezentować, które gry. Jeszcze wspomnę, że Fallout New Vegas dwa, który być może też będzie robiony, no bo jest Obsidian, jest Bethesda, oni mogą dać im tą markę, ci zrobili jedynkę, zrobili to genialnie, więc czemu nie zrobić dwójki? I jako że to jest Fallout, wydać na każdą konsolę. Mówię, Microsoft tutaj może sobie dyktować i robić co chce, ale w momencie, kiedy naprawdę wydadzą kolejną konsolę i ta konsola naprawdę mi się uda, no to wtedy już mogą robić co chcą i jak chcą. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, jak będą ten Microsoft te gry wydawać. Chcielibyście Forza Horizon pięć na Playaku, chcielibyście Indiana Jonesa te pół roku później z haptyką ograć sobie na P S pięć. Rzućcie komentarz i zapraszam oczywiście do dyskusji. Zostawcie łapkę w górę, jak dacie radę, zasięgi, komentarze piszcie, subskrybujcie oczywiście. Niech ten mój malutki kanał pomału, ale niech się rozwija i do przodu. Trzymajcie się, cześć, yo!